Dzień dobry, widzowie! W dzisiejszym odcinku
Pokażę wam trasę na Truck Job, na tirach, jak będziemy jeździli. Pies u mnie szczeka. Pokażę, coś wam kupię, bo patrzcie, ile mamy pieniędzy. Dobra, tutaj zrespiliśmy się na magazynie, jak widzę. Respimy się do Ruska, do Darfisha. Otwieramy to. Opa. Respimy swojego tira. Oj, nie zdążyłem, dobra. Oj, prawie wjechał w niego, dobra. Stajemy sobie, opa, tutaj. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Bierzemy Sławno Dino. Siadamy. Jedziemy sobie po naszą przyczepę. Oj, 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 oj. Dobra. Jedziemy, mam, widzę dużą oj, żebym wjechał. Widzę, że mam dużą przyczepę, nie to taką krótką. Dobra. Już możemy wjechać. Bo często są takie krótkie i wtedy fajnie się jedzie szybciej. Dobra. Jak weźmiemy tą paczkę, przyczepę, to wam pokażę. No mi poleciało. Dobra. Co ja? Czemu ja wysiadłem z niego? Dobra. Nie, gramy, gramy. Jedziemy sobie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No czemu nie chcę jechać mi powietrzem. Dobra. Jedziemy. Jedziemy do Dino, do Sławna. Dobra, jedziemy, skręcamy sobie w lewo od Darfisha. Jedziemy na Dino. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, no i widzimy się w sobotę albo w środę o 16. Pamiętajcie, że są co sobotę i co środę o 16 są filmy.
No, więc też polecam właśnie zasubskrybować kanał, bo często są filmy na moim kanale. Może to z gier, bardziej częściej z gier. Czasami będą też z jakichś challenge'y, gotowania, coś tam, coś tam. <clears throat> Więc no, polecam bardzo zasubskrybować kanał. Ogólnie mamy takiego fajnego tirka. Renia, widzę Renia. Okej, okej. Mamy prawie 100 tysięcy, ale jak zrobię tą trasę, będę miał ponad 100 tysięcy, bo ta trasa będzie 5600, może trochę więcej za bonus. Później będzie 5 z samochodami do sklepu, znaczy do spawna tego. Czyli będzie już około powiedzmy 6, około 100 tysięcy i 8 tysięcy. Około 100 i 8 tysięcy. No, chyba dobrze powiedziałem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej, dalej, dalej. Już jesteśmy tutaj gdzieś dalej, trochę.
I ogólnie to jest bardzo fajnie, bo dzisiaj sobie dużo zarobiłem pieniędzy na tirach i wczoraj też, bo jeździłem cały czas te trasy.
Jeździłem cały czas te trasy, co właśnie dzisiaj wam pokażę. Jedziemy właśnie sobie tirem do Dino. Jak dojadę do Dino, to widzimy się zaraz. Właśnie dojeżdżamy do Dino. Trasę pewnie znacie do Dino, bo już tu pewnie dojeżdżałem. I zaraz wam pokażę, gdzie dalej jedziemy. To jest najlepsza trasa aktualnie. No, sprzeda się. 5600 git. Myślałem, że jakiś bonus dostanę, ale będzie dobrze. Jest Dino i wracamy teraz tam, gdzie jechaliśmy do tego Dino, co nie? Jedziemy sobie tędy, obok CPN-a. I wracamy tak jakby w tą samą stronę, znaczy wracamy się. No i zaraz wam pokażę, gdzie musimy skręcić. Bo tutaj jedziemy tędy. Jak jechaliście też do Dino, to pewnie zauważyliście, że za niedługo będzie taki magazyn.
O, 300. Tu mamy CPN, widzicie, tutaj mamy drewna jakieś. Taki magazyn ala tam wcześniej też jest. I tutaj skręcamy w prawo, widzicie? Jesteśmy tutaj, skręcamy tutaj w prawo. Jedziemy prosto cały czas, cały czas, cały czas prosto. Cały czas prosto jedziemy tutaj. Teraz zwalniamy, skręcamy tutaj w prawo. Sław auta, 100 metrów stąd. Jedziemy, jedziemy. Tutaj mamy barierkę taką. Musimy się zatrzymać tak dosłownie przed, żeby się otworzyła. Otwiera się. Tutaj mamy auta. Jedziemy sobie tutaj, żebyście też wiedzieli, gdzie to zrobić, bo pewnie większość osób nie wie, gdzie zrobić tą prasę. Tutaj interakcja i samochody Darłowo, Mieszko, Autos. Wzięliśmy to. Teraz bierzemy przyczepę. Wzięliśmy przyczepę. Ostrożnie jechać proszę, bo wieziecie auta, które później osoby kupują. Nie no, żartuję, ale serio uważajcie. Dobra, tutaj podjeżdżamy też. Otworzy nam się. Skręciłem. Dobra, jedziemy tutaj. Kreska wam pokazuje, żeby jechać tutaj w prawo, ale ja jeżdżę zawsze tak, że wracamy się tutaj, gdzie wjeżdżaliśmy. Wracamy tu, gdzie wjeżdżaliśmy i po prostu w prawo. I jedziemy tą samą drogą i później za Darfishem, jak omijacie Darfish, tak jakby ala, obok, jedziecie prosto i tutaj na spawnie w Darłowie. Musicie to zawieźć. No ale jeszcze pojedziemy trochę, żeby wam pokazać. O, może śmieciarkę dzisiaj kupimy. O, śmieciarka to jest dobry pomysł. Mamy dużo pieniędzy, przetestujemy. Z botami przetestujemy, ale zobaczymy. Następnym razem może z osobami jakimiś to nagram. Więc oglądajcie do końca, bo będzie się, myślę, że dużo dziać. Dobra, jedziemy z tymi autami, widzicie. Cały czas tak samo jak jechaliśmy do Dino z Ruska. Jedziemy, jedziemy tutaj cały czas. Tutaj jest fotoradar, więc polecam zwolnić, bo nie wiem do ilu jest dokładnie. Ale chyba do 100. To mi się wydaje dobrze, nie wiem, albo do 70, prawdopodobnie chyba tak. Jedziemy dalej. Tutaj jedziemy cały czas prosto, tak jak wam mówiłem. Taka sama droga jak do Dino z Ruska.
Bo polecam naprawdę robić te trasy, one są najlepszymi trasami do tira, tylko polecam też kupić lepszego tira. Tego drugiego najtańszego nie polecam, no bo wolny jest. Moja Renia, o ten tir się bardziej lepiej rozpędza i szybciej nawet prawie jedzie. No może szybciej nie, ale rozpędza się lepiej niż ten drugi najtańszy, więc już polecam kupić tego. Tanie strasznie i można szybko zyskać, zarobić na tym, żeby nie zarabiać na przykład na autach albo autobusach, tylko od razu polecam kupić tego najtańszego. Jak kupicie ten najtańszy tir, to później polecam pozbierać tirem, bo od razu będziecie jeździć tirem i jak już uzbieracie trochę więcej, no to kupić jakiś bardziej porządniejszego tira, prawda? To już jest naprawdę... Musiałem mu zjechać, bo jakiś wariat jedzie jeszcze z muzyką na fulla. Oj, oj. Ach, ty. Dam radę? Dam radę. Ale jestem duży chłopcyk. Chciałem go ominąć, prawda? Też w komentarzach dawajcie mi pomysły na film, co mam zrobić, co na przykład przetestować w PCD, nie wiem, jak to się dobrze dokładnie mówi, więc polecam też naprawdę pisać w komentarzach, co chcecie obejrzeć z Robloxa, bo mam dużo pomysłów, ale nie mam bardzo wykonania i też bo chciałbym mieć pomysły na następne filmy z tego. No jakieś jeżdżą tu wariaty. Dobra, jedziemy tutaj tak cały czas. Widzimy się już, jak będziemy bliżej i wam pokażę, gdzie mamy skręcić. Dobra, wracamy. Widzicie tam Darfisha tego? Czyli tu, gdzie zaczynaliśmy. Tutaj pojechaliśmy prosto, nie skręcaliśmy nigdzie, pojechaliśmy prosto. Jedziemy tu cały czas prosto i tutaj teraz w prawo, znaczy prosto. No bo tutaj wcześniej nie powinniśmy skręcać, dlatego jedziemy, znaczy, żeby pojechać do Darfisha, no to powinniśmy po prostu skręcić, jak jedziemy cały czas prosto. A tak to pojechać prosto, jeśli jedziemy z samochodami, no nie? Jedziemy z samochodami, już tutaj widzicie pewnie, gdzie mam zajechać. Tutaj jest Biedronka, tutaj też jest spawn w Darłowie. Zajeżdżamy.
Opa. Oj, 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 oj. Ciężko, ciężko. Dobra, zatrzymujemy się i mamy 5000. I patrzcie, ile mamy już pieniędzy. 1000, znaczy 10 005. Więc teraz wchodzimy na pracę. Wchodzimy na śmieciarki. I zobaczymy też, co tu trzeba robić. No bo ja dokładnie szczerze nie wiem. Dobra. Buy spawn. Oto. Ja, no, kosztuje tyle, ja nas brudna jakaś. Ale kupujemy. Dobra, kupiliśmy. Posiadane pojazdy, spawn. Kupiliśmy najdroższy możliwy mission, nie wiem. Darłowo. Add NPC. Add NPC. Next. Start. Śmietnik. Zmiana. Zlecenie. Ojoj. Śmietnik. Obszar. Klasa usługi. Nie chcę tego mieć. Podpisz tutaj. Dobra, dobra. Ale brzydka ta śmieciarka jest. Aby uchronić silnik. Okej. Dobra, jedziemy jakąś śmieciarką brzydką. Dobra, mamy śmieciarkę. No co już jest, widzicie? Gdzie mam jechać, to ja nie wiem. Serio nie wiem, gdzie mam jechać. Jedziemy na razie śmieciarką, jest pusta. Jedzie to 105 na 100 na godzinę. Też zobaczymy, gdzie te śmieci mają być. Bo dokładnie to nie wiem. Mam śmieciarkę, no i tyle wiem. Dobra, tutaj prosto. Gdzie my mamy jechać, też nie wiem. Bo zaznaczyłem Darłowo chyba. Tak jak dobrze myślę. Zmieszczę się tu. Jeszcze. Nie. No nie gadaj. Dobra, musimy się zrespić. Odraz. Bo no nie wyjedziemy stąd, mi się wydaje, nie chcę już męczyć. Dobra, jeszcze raz, bo pewnie źle kliknęliśmy. Spawn. Wsiadamy tutaj. Klikamy.
Okej. Okej. Nord, nie wiem. Add NPC. Add NPC. Dobra. Dobra, teraz powinno być dobrze, nie wiem. Podpis. Mówię, że nie wykonamy żadnego <laughs> zlecenia, co nie. Nie chciałbym tak, ale może się tak stać, no bo one te NPC-ty już
Co?
Dobra. Odpalamy. Ochron. Ochron. Nie wiem, może się zapalić, nie wiem. Jeszcze żadnego śmiecia nie zebraliśmy, bo nie wiem jak. No nie jedziemy, jadę tędy. Damy radę, przejedziemy. <laughs> O kurde, pata na to. Ale banda! Ale banda! Musimy dojechać tędy, bo nie wjechałem na ulicę. Ale skok tu będzie. Albo się utopi, albo nie. Nie
No i dobrze.
Musimy ją tak przejechać, mi się wydaje. Ale mega, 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 mega.
Jedź, jedź, jedź.
Popsuliśmy chyba? Nie. Najwyżej popsujemy, no zobaczymy. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Zobaczymy. O, widzę śmietniki pierwsze. Dobra, wysiadać. Wysiadają. Idą po te śmietniki, widzę. Idą po te śmietniki.
Wkładają te śmietniki. Te śmietniki sypują się. 500 zł za śmietnik, czyli już 1500! Jaki to... Ej, ale to szczerze, ta śmieciarka to może być bardzo duża. O, odnoszą puste, czyli są na fioletowo. Jeden jeszcze wrzuca jeden śmietnik. Dobra, wrzucają ten śmietnik. Tutaj jakoś no dziwnie to wygląda. Dobra, ja nic nie muszę robić, więc to najważniejsze. Ten kosz idzie do góry, wsypuje się, tak jak w normalnej śmieciarce. Tylko że ja tu teraz nie znam. Damy radę. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Odstawię kosza szybko. No długo im schodzi z zbieranie tych koszów. Zobaczę, czy mogę wziąć kosza. Weź. <laughs> Z koszem mogę normalnie chodzić. Wypłata. Już? Ile tu się zarabia? Nowy mnożnik. Ja cię. Ja będę na śmieciarce jeździł. No. Co on robi? Fajne śmieciarki, bo ja se stoję w miejscu. Tylko że to nie jest bardzo pod film, bo ja stoję sobie w miejscu. One robią przez ten czas. Tak jakby wkładają te kosze do mnie. 2400 za Za 6 koszy mi się wydaje. Nie wiem za ile. Tam jeszcze kosz, tam jeszcze kosz, tam jeszcze kosz, tam jeszcze kosz. Tych koszy jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. Nie wiem ile. No już trochę ich tutaj zebraliśmy. Fajna ta śmieciarka jest, bardzo polecam. Mi się wydaje, że dużo też można na niej zarobić, jeśli gramy z prawdziwymi ludźmi, a nie z NPC-tami, bo te NPC-ty to... No myślę, że długo zejdzie z NPC-tami. Fajne, fajne, to jest fajne. Fajne to jest, naprawdę fajna ta śmieciarka, bo coś robić przy tym naprawdę też. Ale teraz zbieramy na jakąś fajną furkę i myślę, że jak dzisiaj nagramy trochę tego, no tak troszkę, myślę, że ja dziś bardzo dużo zarobię na tej śmieciarce. Już skończyliśmy, no ile zarobimy? Zaraz się okaże. 3000. Dużo! To jest dużo. Git. Tym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Nara!